Hej, cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem LBPeasyter, witam was w drugim odcinku z poziomu społeczności. Dzisiaj trochę inaczej, ponieważ pogramy w nowsze poziomy społeczności, a nie w stare, które osiągnęły sukces. Więc to będzie różne, nie będziemy przechodzić ich do końca. Nie będę grał w wykopiowane poziomy, no jedynie tam raz, dwa, trzy razy. Trzy dlatego, ponieważ poziomów zagram więcej, nie tylko jeden. Więc zapraszam do oglądania. Pierwszym poziomem będzie Aldea Destruida. Nie wiem, nie grałem. Zobaczymy. No, palące się drzewko, domek, punkt, obiekt. Mamy już własną postać. Bardzo ciekawy design. Ogólnie na końcu zawsze będzie ocena. Generalny no pueda este lesionado. Nie rozumiem hiszpańskiego, czy jaki to jest język, więc za dużo wam nie poczytam. 3, 2, 1. Gotów. O, wpadliśmy w przepaść. Chyba da się stąd wyjść? Niestety nie. A tak w ogóle to sobie już zamówiłem edycję kolekcjonerską LittleBigPlanet 2, więc za jakiś miesiąc, nie wiem ile to będzie, ile paczka z eBaya będzie przychodziła tutaj. Więc myślę, że za jakiś miesiąc, nawet mniej, może za 10 dni będzie unboxing dość drogiej rzeczy. Guzik, który nic nie aktywowuje. Aktywowuje. Jump, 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 jump. Nie! Jump. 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 Jump, jump, jest! Moja ocena to 3 gwiazdki. Bym powiedział, że więcej tagów. Ale stuknięty, żeby też nie obrazić za bardzo. Tutaj do ulubionych za pracę włożoną. Kolejny level to jest Geal Balderas. Ten poziom nie ma opisu. Jest. Oczywiście dużo kluczów. 3, 2, 1. A, biegniemy. Aha, to jest koniec poziomu. Moja ocena to są 2 gwiazdki, bo wymaga dopracowania i to mocno. Więcej tagów. Więcej tagów. Pusty. I oczywiście dodaj do ulubionych. Kolejny poziom to jest Chill with Friends. Ej, opisu już nie będę czytał, sami możecie się zastopować i przeczytać. A wszystkich autorów i w ogóle macie w opisie filmu.
O, bardzo fajny design. Podoba mi się ta lampka. Tutaj naprawdę fajnego efektu. Pierwsza muzyka. No sobie niestety nie posłuchamy. Możemy jedynie wypaść za światy. Umieramy. Meta. Moja ocena to są 3 gwiazdki, bo warto zagrać, nie będę stawiał dwóch. No, 3 gwiazdki dla lampka daje fajnego designu. A tagi to wydaje mi się, że prosty. I oczywiście do ulubionych. Kolejny poziom to Go Go. Go Go. Bigger Now House Surf Hour. Jaki długi nick. Pseudonim albo nick. Tam wszyscy mają teraz dziwny nick. Zaczynamy. O, będziemy sobie jakimś wozem jeździć. Jechać. Jedziemy! No, trudno trochę jechać nim. Zium, zium. No, ciekawy level. Zwykły, ale ciekawy i naprawdę niedopracowany, no ale nie czepiamy się o szczegóły. 48, 47, 46. Drugi level. Ciekawe, czy zdążymy na czas. Zdążymy na czas? No tak średnio. Ale może trochę... A, jest, pyk. Ładnie. 3 gwiazdki, wydaje mi się, że będzie dobra ocena. Gaz i oczywiście daję do ulubionych. Kolejny level to I'm... Nawet nie zdążyłem przeczytać. Klucz, klucz. Serduszka, aż sobie zdjęcie zrobię. Do miniaturki będzie. A żeby twórcowi smutno nie było, to zamieścimy. Idziemy dalej. Bardzo ciekawy wyglądający design schodów. Bardzo taki lubię. A naprawdę to bym wystawił jedną gwiazdkę. Twórca chyba bardzo lubi serduszka. A chyba ten level nie ma mety. Kolejny. Moja ocena to 4 gwiazdki. No widzę, że ktoś wystawił brzydkie oceny. Łatwy. Oczywiście serduszka, żeby twórcowi smutno nie było. The mines, but it's black and white. Zapata thinks he can hide in the mines. Prove him coś tam. Aha, czyli ktoś bardzo lubi kopiować levela modami. No, chyba tego level już nie będziemy grać. Chce ktoś go obejrzeć, to zapraszam do odcinka czwartego fabuły. I tam gdzieś połowa filmu. Zapata poszedł do kopalni za nim. Chyba za kapsułą. Że kopiować niezbyt można, no to wydaje mi się, że nie polecam. Nudne. I kopiować nie wolno. To jest wbrew zasadom Media Molecule i tam wszystkie prawa i w ogóle autorskie, no. Więc nie dodajemy do ulubionych. Horror Savannah, opis. Schratheman Apo. Wow, ale straszne. Tylko jak mam stąd wyjść? Ha, że w ten sposób. Ziu.
Bo to nie jest taki 1 do 1 poziom zrobiony. Idziemy. Jesteśmy. Aha, tutaj jesteśmy. O niektórych czasami rzeczach zapominają. No, na przykład takiej sekwencji tutaj nie ma. Węgiel się pali w tle. Do kapsuły. Wydaje mi się, że wymaga dopracowania i to ostro. I wolny. I meta! Daj metę kolejnym razem. Żeby nie było smutno i do motywacji dodamy do ulubionych. The Beginning by Rogan2657. Kolejny level. A man is stuck. A, nie czytam dalej. Ciekawy design. Widzę, że ktoś używał też bomb do designowania swojego własnego levelu. No dobra. Może komuś się tak podobało. Tylko jeden problem, że powinien to przyczepić, zanim cokolwiek zaczął robić. Chyba się nam uda. Udało się. Hey kid, I'm stuck in the tree. Can you get me out? I left my axe in the savannah desert. Czyli musimy dotrzeć do sawanny, czyli bardzo daleko. Nie wiem, czy bliżej by nie było. G'day, mate, you might wanna leave the area. Snake are about. Zabijam węże. Nie lubię węży. Looking for an X egg? Well, last time I saw one was in the savannah. Use my rocks to get there. Czyli będziemy sobie lecieć ślimakiem. A nie. <laughs> Moja ocena to bardzo dobrze. Różna. I dodajemy do ulubionych. Żeby to było lepsze. Floor is lava, night den Nacht. Jakoś tak. Dziwny nick. Kurczę, rzeczywiście podłoga to lawa. Przecież kolce mogłeś dać, no proszę cię. Więc jak wpadnę, to mnie zabije coś. Twórca naprawdę myślał. Czy nie myślał. Wow, nie! Dużo poziomów zostało opublikowanych przez ostatnie, jak nie grałem. Pobiliśmy wszystkich. Ciekawe, czy jesteśmy pierwsi. Tak, jesteśmy pierwsi. Czyli ktoś musiał iść trochę wolno. Moim zdaniem to bardzo dobrze. Albo jednak nie. Bardzo zagrać. Dziwne? Powiedzmy. I do ulubionych, do motywacji. Jak macie jakiś własny level, to w komentarzach piszcie nazwy, nick użytkownika, to z chęcią zagram. Jeśli mi się spodoba i nie będzie jakiś zwykły kopiowany, to nawet nagram. No dobra, że level kopiowany, no to okej. Little Big Olympus Saurier 069, nieoryginalny nick. Nick oryginalny, ale nieoryginalny poziom. Welcome to Little Big Olympus. Idziemy, idziemy. Change into your costume hair. I'm both.
3, 2, 1, zaczynamy. Ciekawy poziom. Oczywiście nie od oryginalnego twórcy. Trudno znaleźć oryginalnego twórcę, więc nigdy nie dajcie opcji kopiuj, no jedynie, że chcecie, żeby wasz poziom był kopiowany. Ale lepiej nie dawajcie, ponieważ potem wasz poziom będzie się powtarzać. Time to test out your swimming skill in the 50 metrów dive. Good luck. Jak jest 50 po angielsku? Get scuba gear if you want it. No, mogę wziąć. Fajnie wygląda z maską. Chyba chodzi o to, żebym się nie stresował, bo tylko albo 3 miliony, albo 30 milionów ludzi patrzy, znaczy Sackboyów. Nie wiem, spoko. 3, 2, 1, już! Nice dive. Niezłe nurkowanie. Nie, niesamowite jeszcze inaczej. Long jump. Jump as far you can in the long jump. Don't cross the line. Ja będzie się dość ścinała. No time to race your friends in the mountain bike race. MTN bike race. Jedziemy! Ja moich przyjaciół, ale już nie zwracam na to uwagi. Brum, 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 brum. Congratulations, you finished the Olympus. No i poziom ukończony. A moja ocena tego poziomu, że kopiowany i to nie polecam. Nudne. No ale chciałem, żeby zakończyć to czymś fajnym i nie dodajmy do ulubionych. Ode mnie to tyle, wy byliście moimi widzami. Ja byłem Yzytey, za jakiś miesiąc będzie unboxing wersji kolekcjonerskiej LittleBigPlanet 2. Wszystko będzie pod krótkim montażem. A w kolejnym odcinku będę grał z kolegą i sobie trochę kapsułę urządzę, ponieważ ona nie jest ładna. Oj, nie jest. Hej!